Kocham moją Warszawkę, jest jak mocny narkotyk i zwiększam dawkę. Wpadam w miasto, na kawkę na 12. Później jest tylko jeszcze lepiej. Rozbijam się tu jak po ulubionym sklepie. To jak jedna wielka galeria, ja w roli przewodnika po ludzkich fanaberiach. Pełno tu miejsc moich, to jakbym miał klucze do Troi. Gustuję w drobiazgach, bo robią różnicę. To jakbym miał klucze do miasta. Kocham stolicę i się nią szczycę. Jestem kibicem, to Wrzawa, to Legia Warszawa, ta przy Łazienkowskiej i ta na fortach, a Polonia tu w roli czorta, Ursynów, Mokotów, Ochota i moje Bielany, jak przystało na kota, tu jestem mile widziany. Olimpijka, bazar na Różyckiego, jeśli lubisz się z tłumem, to wolumen kolego. Pałac, Łazienki i warszawskie panienki, to już klasyk, warszawskie cargo, zapnij pasy, czas na balet, kocham wszystkie fajne lokale i mordownie, chcesz odpocząć? Polecam Czerniaków lub Żwirownię. Pamięć o stadionie dziesięciolecia, sprzątnęli autentyk jak zwykłego śmiecia. To warszawskie błędy, to społeczność lokalna versus polityczne mędy. Po nocnej walce, na maszynach jestem bywalcem, jak wielu innych, w pogoni za fortuną i nie widać winnych. Marszałkowska, Chmielna i Nowy Świat, to warszawska arteria, to warszawskie kryteria plus VAT, jak u Orwella, to wielki brat, jak na Wall Street błąd się powiela, jak publiczny dług, to warszawski harmider, gdzie pieniądz to Bóg. Odbijam, w bezimiennym tłumie cię mijam, nawijam o tym mieście, chcę, żebyście wiedzieli, jak ważni jesteście, jako całość i jako element, wszyscy razem i każdy jeden, to mój warszawski sen, to jest mój Eden.